TVG-9, Klaudiusz Wesołek, witam serdecznie z naszych wewnętrznych kresów. No, od jakiegoś czasu modne jest rozliczanie kolonializmu i przepraszanie za kolonie. No i niektórzy się zaczynali zastanawiać, czy Polska miała kolonie. No, niektórzy uważają, że Kresy to były kolonie Polski, Rzeczpospolitej. No, są to <laughs> oczywiście twierdzenia naciągane. Moim zdaniem to wręcz są kocopoły. Natomiast <laughs> można powiedzieć, że nasze Kresy miały kolonie. Tak, <laughs> brzmi to bardzo dziwnie, ale tak było. Konkretnie nasze północne Kresy, czyli księstwo Kurlandii i Semigalii. No skąd się wziął ten nasz wasal, ten kawałek, specyficzny bardzo kawałek Rzeczypospolitej? No bo tak też się można zastanawiać, kto ma przepraszać za te kolonie <laughs> Kurlandii. Czy to ma być Polska, czy Łotwa, czy Niemcy, no bo to szlachta niemiecka tam dominowała po zakonna jakby. A może ponieważ no, Wielkie Księstwo Litewskie też tam było zaangażowane w Rzeczpospolitą, może Litwa i Białoruś <laughs> też. Białoruś przepraszająca za kolonię, <laughs> to by było całkiem śmieszne już zupełnie. Ale no jak to było naprawdę, no bo to można dywagować, czy no kolonie Kurlandii, naszego wasala, były naszymi koloniami, różne prawne dywagacje toczyć. Natomiast no faktycznie nie uczestniczyliśmy w tym projekcie zamorskim Kurlandii, chociaż książę Jakub Kettler bardzo chciał polskich królów z dynastii Wazów wciągnąć w to. Stety czy niestety oni no, się nie dali. A księstwo Kurlandii i Semigalii powstało w wyniku sekularyzacji tych inflanckich, północnych niedobitków zakonu inflanckiego i krzyżackiego. Zakon inflancki tam się łączył z krzyżakami, później się oddzielił. I jak z tymi właśnie krzyżakami w Prusiech mieliśmy no, dużo problemów, to zanim no, część ziemi im odebraliśmy, część stała się naszym lennem, też nas później zrobili w ciula w czasie potopu szwedzkiego. Natomiast z Kurlandią i Semigalią żadnych problemów nie było i do Polski ona sama przyszła w obawie przed Iwanem Groźnym, przed rosyjską agresją. I wówczas właśnie Gottard Kettler dokonał sekularyzacji właśnie zakonu i złożył hołd lenny królowi Zygmuntowi Augustowi. No i jego słynny wnuk rozpoczął ten swój projekt zamorski, no bo kolonie to tam się z wielkimi podbojami kojarzą. Tam akurat chodziło bardziej o faktorie, takie właśnie malutkie kolonie, które miały być bazą do handlu zamorskiego. On nie chciał podbijać wielkich terenów, ale mieć właśnie w różnych częściach świata swoje takie faktorie. Jedna z nich to był Trinidad, znaczy to był kawałek wyspy Tobago. Dzisiejszy Trinidad i Tobago to jest tam mniejsza wysepka i on tylko część zajął, ale jemu chodziło tylko o to, żeby tam zrobić port i bazę dla handlu zamorskiego. Także no, druga kolonia była też w Gambii, u wybrzeży zachodniej Afryki. To była mała wysepka Świętego Andrzeja, która w języku tubylców nazywa się ciekawie, bo Kunta Kinte. Także, a jeszcze wraz, co ciekawe, chociaż był kacerzem, protestantem, luteraninem, to Jakub Kettler nawiązał współpracę z papieżem w celu chrystianizacji Australii. No i też tam pewnie pragnął przy okazji jakieś swoje faktorie potworzyć. No niestety tam ten papież zmarł, nie pamiętam jak jego imienia. Kolejny papież już nie był zainteresowany jego pomysłami. No ale mówię, to <laughs> nie była jakaś polityka imperialna, ale no, typowo polityka rozwojowa, nastawiona na handel zamorski. On rozwijał w Kurlandii stocznie, porty, no i no wszystko, co się wiąże z handlem zamorskim, z tą, no, już z tymi nowymi formami gospodarki. Bo niestety Rzeczpospolita już wtedy zaczynała przeżywać swój gospodarczy upadek. Już handel zbożem tak się za bardzo nie opłacał. To na pewno nie było wystarczające do tego, żeby utrzymać gospodarkę na odpowiednim poziomie. Przestaliśmy być konkurencyjni. No czym to nadrabiano? No nadrabiano dociskaniem biednego chłopa. Co też no do końca się tej średniej szlachcie nie udawało. Natomiast udawało się magnatom i też właśnie coraz większy wzrost znaczenia magnaterii, oligarchii magnackiej. I no przekształcanie się w takie no bardzo prymitywne i gospodarczo, i politycznie państwo. Także jeśli chodzi o historię samej Łotwy, no to Łotysze porównują to, że bo część współczesnej Łotwy to właśnie była Kurlandia i Semigalia, a część też była w Rzeczpospolitej, ale w ramach Inflant. I no chociaż w tej samej Rzeczpospolitej, no to porównanie, oni porównać mogą to mniej więcej do różnic u nas, jakie między Poznańskim a Galicją, czy nawet Poznańskim, czy Pomorzem, a Wołyniem i Polesiem. Były naprawdę, naprawdę spore różnice gospodarcze, właśnie spowodowane tym rozwojem handlu zamorskiego. No, Jakuba Kettlera pokazuje się no, jako człowieka bardzo takiego pazernego, nastawionego na kasę. Taki fajny filmik, kto zna angielski, to polecam sobie na YouTubie poszukać Jacob Kettler, tam Kurland ewentualnie. I tam w jednym z filmików taka fajna animacja jest, że tam co chwila mu się pojawiają takie złote monety w oczach. Ale tak naprawdę Jak mówię, on nie był ani tam imperialistą wielkim, ani takim człowiekiem, który tylko o kasie myślał, tylko myślał naprawdę o tym, żeby zadbać o dobro w pierwszej kolejności swojej małej ojczyzny, Kurlandii, jak i całej Rzeczypospolitej. No niestety nie udało mu się wciągnąć naszych królów, tylko no Władysław no jedne no co zrobił, to pozwolił mu, oni i tak Kurlandia miała dużą autonomię w ramach Rzeczypospolitej, ale on jeszcze dodatkowo pozwolił mu prowadzić własną politykę celną. No przy czym te cła na te towary zamorskie bardzo obniżał. I właśnie nie wiem, jak to było, czy jakaś ta taryfa celna między, czy bariera celna między Kurlandią a resztą Rzeczypospolitej była, czy tam Polska też na tym jakoś korzystała. No w ogóle polskich materiałów na ten temat bardzo mało jest, trochę jakichś artykułów i filmików po angielsku można znaleźć w necie, a warto się dowiedzieć więcej o tym człowieku, bo naprawdę gdyby polscy królowie podjęli jego pomysły, to naprawdę historia Rzeczypospolitej mogłaby pójść w zupełnie innym kierunku. Zamiast się zwijać, to by się jeszcze bardziej rozwijała. No chociaż co, tak w końcu doszłoby do tego, żebyśmy pławili się w luksusach, rządzili światem. Czy to takie dobre było dla nas? A nie zostalibyśmy Chrystusem narodów. A to jest chyba nasza rola, nie? A może jakoś dałoby się pogodzić jedno z drugim? Nie wiem. No warto przy analizie historii Rzeczypospolitej zwrócić uwagę na tą postać, no, na naszego kresowego władcę Jakuba Kettlera, no i na nasze północne Kresy, czyli Księstwo Kurlandii i Semigalii.